Cześć, ja nazywam się Szymon Kwapiszewski i wraz z Bartłomiejem Dzierwą chciałbym Was powitać na podcaście maturalnym tworzonym przez Akademię Historii. W ramach tego podcastu przedstawiamy Wam istotne zagadnienia historyczne, ciekawostki, a także rady maturalne. Miłego słuchania. Cześć, witajcie na kolejnym odcinku podcastu Akademii Historii, na którym omawiamy różne zagadnienia maturalne. Ci z Was, którzy regularnie odsłuchują naszych podcastów, naszych audycji, wiedzą, że poprzednie odcinki były poświęcone przede wszystkim wydarzeniom historycznym, różnym nieoczywistym faktom, które jednak przydają się na maturze. Natomiast ten odcinek będzie poświęcony już samemu egzaminowi maturalnemu, temu jak on wygląda, a konkretnie przyjrzymy się temu, co czeka maturzystów na samym końcu arkusza, a więc wypracowaniu maturalnemu. Jeśli macie takie pytania jak na przykład, czym różni się formuła maturalna 2023 od formuły 2015, jeśli chodzi o wypracowanie maturalne, ewentualnie czy zmiany podstawy programowej wpłyną w jakikolwiek sposób na kształt wypracowania maturalnego, lub też po prostu chcecie wiedzieć, na czym polega wypracowanie maturalne, jak się do niego przygotować, to ta audycja jest właśnie dla Was. Też w tym miejscu, zanim zaczniemy, chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że tak wielu z Was zainteresowało się naszym kursem, dołączyło do nas w przygotowaniach maturalnych. Tych z Was, którzy jeszcze nie są przekonani, bardzo serdecznie zapraszam do wejścia na stronę www.akademiahistorii.edu.pl, aby zapoznać się z tym, co mamy dla Was przygotowane. To jest przede wszystkim ten kurs, to przede wszystkim połączenie filmów, które w przystępny sposób wyjaśniają zagadnienia maturalne. Wszystkie wymagania Centralnej Komisji Egzaminacyjnej są zrealizowane w ramach tego kursu, a co najważniejsze, są to wymagania w pełni zgodne z najnowszą podstawą programową znowelizowaną w wakacje w roku 2024. Także są to zupełnie świeże bułeczki, jeśli chodzi o kurs maturalny. Ponadto do każdej lekcji dołączone są quizy i dołączone są notatki, które mają ułatwiać Wam naukę do matury. Tak więc przedstawia się kurs, tak jak mówię, kto z Was jest chętny, aby dowiedzieć się o nim więcej, zapraszam na akademiahistorii.edu.pl, a tymczasem przechodzimy już do meritum, przechodzimy do tego, czym będziemy zajmować się na tym podcaście, czyli wypracowanie maturalne.
Może niektórzy z Was zastanawiali się, że na przykład nie jestem dobry z pisania i czy na przykład dałoby się uzyskać dobry wynik z matury, niekoniecznie podchodząc do tego wypracowania maturalnego. Tutaj niestety muszę Was zasmucić, ponieważ odpowiedź brzmi nie, ponieważ wypracowanie maturalne jest bardzo ważne, można uzyskać z niego aż 15 punktów, co stanowi 25% wszystkich punktów, które można zdobyć na egzaminie maturalnym, w związku z czym tutaj trzeba się z tym wypracowaniem zmierzyć, jeśli chcecie uzyskać dobry wynik. Natomiast nie bójcie się, właśnie podczas tego podcastu powiemy sobie kilka najważniejszych rzeczy odnośnie tego, jak to wypracowanie wygląda, tak żebyście byli mentalnie przygotowani do zmierzenia się z nim. Otóż w poprzedniej formule maturalnej, w formule z 2015 roku, tematy, jakie wtedy były na maturze, były bardzo zróżnicowane. One niejako przypominały tematy, które można było znaleźć na olimpiadzie historycznej. Może niektórzy z Was próbowali swoich sił w olimpiadzie albo rozważali wzięcie udziału w olimpiadzie i przyglądali się, jakie tematy były tam do wyboru, czy to na etapie pierwszym, czy to na etapie drugim, czy trzecim. I właśnie te tematy maturalne, które były dostępne w formule 2015, one były podobne do takiego wypracowania z olimpiady. One były dość też ogólne. Przykłady z poprzednich lat to na przykład scharakteryzuj stosunki polsko-krzyżackie w XV wieku albo scharakteryzuj i oceń relacje państwo-kościół w okresie komunistycznych rządów w Polsce. Tak więc, jak widzicie na tych przykładach, były to tematy, które obejmowały pewien wycinek historii i zasadniczo egzaminatorzy oczekiwali od Was, że napiszecie wszystko, co o tym wycinku wiecie. Miało to pewne plusy, ponieważ mogliście tą wypowiedź kształtować tak, jak chcieliście, ale miało też minusy. Powiedziałbym, że nawet więcej minusów niż plusów. Były to wypracowania trudniejsze w tym aspekcie, że sami musieliście mieć na tyle dużą wiedzę i na tyle pewność dużą w tej wiedzy, że wiedzieliście, że pokryliście wszystko, co o tym zagadnieniu można było powiedzieć. Także to była formuła 2015, ona obowiązywała do roku 2023, kiedy to weszła w życie nowa formuła i to w tej formule ci z Was, którzy będą zdawać egzamin w 2025 roku, właśnie w tej formule będą egzaminowani. I jeśli chodzi o wypracowania maturalne, Tutaj miało miejsce kilka bardzo ważnych zmian w porównaniu z 2015 rokiem. Przede wszystkim w tej formule poprzedniej do wyboru było 5 tematów i z grubsza każdy z tych tematów dotyczył jednej epoki, to znaczy był temat ze starożytności, był temat ze średniowiecza, nowożytności XIX wieku i XX wieku. Tak co do zasady prezentowała się ta struktura, w związku z czym jeśli ktoś się czuł pewnie tylko z jednej epoki, no to można było zakładać, że będzie dostępne pytanie właśnie dotyczące tej konkretnej epoki. Formuła 2023 wprowadziła jednak dość istotne zmiany do tego, jak wygląda wypracowanie maturalne, mianowicie od 2023 roku maturzyści mają do wyboru jedynie 3 tematy. No i oznacza to oczywiście konsekwencją logiczną takiego stanu rzeczy jest to, że nie zawsze, nie każda epoka będzie reprezentowana na wypracowaniu maturalnym, nie z każdej epoki będzie do wyboru temat. I tutaj, kiedy prześledzimy wszystkie matury, jakie miały miejsce od 2023 roku, to było 4 matury, ponieważ matura pierwsza w maju 2023, później matura uzupełniająca w czerwcu 2023, no i analogicznie rok 2024, więc jeśli prześledzimy te tematy, zauważymy, że ta struktura ich się powtarzała i też te epoki były powtarzalne. Nie pojawił się ani jeden temat ze starożytności jeszcze. To oczywiście nie oznacza, że starożytności nie może być w wypracowaniach. W informatorze maturalnym na rok 2024-2025 jest zaprezentowana przykładowa praca z tematu ze starożytności, natomiast do tej pory widać, że egzaminatorzy preferują tematy ze średniowiecza. Także te tematy ze średniowiecza najczęściej są pytaniem pierwszym. To można tak zakładać trochę w ciemno, że temat ze średniowiecza będzie. Drugie pytanie to najczęściej były tematy albo z nowożytności, albo z wieku XIX, ewentualnie łączące trochę elementy obydwu epok, pytające o wydarzenia z obu epok. A z kolei pytanie trzecie to był zawsze wiek XX, więc tutaj średniowiecze i XX wiek to są takie pewniaki. Jeśli będziecie mieć przygotowane dobrze te dwie epoki, to na pewno traficie na jakiś temat na maturze. W najgorszym razie jeden, ale niewykluczone, że traficie na dwa tematy. Oczywiście ci z Was, którzy wolą inne epoki, to jak najbardziej jest jeszcze ta szansa, że albo starożytność, albo nowożytność, czy XIX wiek w jakiejś formie się pojawi. Ponadto trzeba też wiedzieć, że zdarzają się czasem tematy mieszane. Na przykład w informatorze maturalnym przykładowym tematem jest temat dotyczący dyktatorskich form władzy W okresach porewolucyjnych. Taka jest teza tego tematu, że dyktatorskie formy władzy są prawidłowością w okresach porewolucyjnych. I żeby na to pytanie odpowiedzieć, egzaminatorzy proszą, żeby odnieść się do przykładów z okresu od XVII do XX wieku, czyli jak widzicie, łączy to tak przekrojowo kilka epok z tych rewolucji. Można korzystać właśnie z różnych wieków od XVII do XX, więc takie pytania też się zdarzają, ale co do zasady są to najczęściej pytania dotyczące jednej epoki. Tak więc te trzy tematy do wyboru, to zmniejszenie liczby tematów jest jedną z bardzo ważnych zmian, jakie miały miejsce w 2023 roku, ale miała też miejsce druga bardzo ważna zmiana, o której trzeba wiedzieć, jeśli podchodzi się do pisania egzaminu maturalnego. I tutaj znów jestem zdania, że jest to zmiana korzystna dla maturzystów, ponieważ formuła tematów została ustandaryzowana. W formule 2015, czyli tej, która już nie jest używana do egzaminowania osób, które przystępują, powiedzmy, do matury w normalnym trybie, w cudzysłowie, bo ci, którzy chcą zdawać, którzy są starsi, którzy przystępują do matury po latach, mogą cały czas w 2015, w tej formule z 2015 roku zdawać, ale większość z Was, zdecydowaną większość z Was interesuje formuła 2023. No i właśnie w tej formule każdy temat jest bardzo ustandaryzowany, mianowicie polega on na tym, że pierwsze zdanie tematu to jest określona teza. Egzaminatorzy podają Wam tezę, no i później macie się do tej tezy w jakiś sposób odnieść. To, w jaki sposób macie się odnieść, precyzuje druga część tematu. I o co chodzi z tą formułą? Mianowicie ona jest o tyle łatwa, że przede wszystkim macie postawiono jakiś argument historyczny. No dajmy na to właśnie dyktatorskie formy władzy są prawidłowością w okresach porewolucyjnych. To jest teza, z nią się można zgodzić albo nie zgodzić. Tak samo na przykład inny przykład tezy, cytuję, to reformację w dużo większym stopniu niż odkrycia geograficzne należy uznać za prawdziwy przełom pomiędzy średniowieczem a nowożytnością. Także takie pytanie też może być. Może też się pojawić pytanie, to kolejny przykład, Karol Wielki zasługuje na miano prekursora zjednoczonej Europy. Jak widzicie, to są standardowe zdania, orzekające zdania, które coś Wam sugerują i teraz musicie się z tym zgodzić albo nie zgodzić. Taka uwaga moja, no jeśli to jest matura, egzaminatorzy też chcą Wam pomóc w jakiś sposób, więc łatwiej zazwyczaj się z takim zdaniem zgodzić, gdyż wtedy to zdanie najczęściej właśnie jest tak skonstruowane, żeby to odpowiedź twierdząca była odpowiedzią domyślną. No i później, żeby tą swoją odpowiedź twierdzącą uzasadnić, musicie napisać taki esej składający się z trzech akapitów. Dlaczego trzech? Ano dlatego, że te tematy, oprócz tego, że za każdym razem posiadają tą tezę, to też sugerują Wam, i to jest znów bardzo korzystna dla maturzystów przemiana, one sugerują Wam, w jaki sposób macie odnieść się do tej tezy i jak macie uzasadnić swoje stanowisko. Więc na przykład w tym temacie, który już cytowałem odnośnie Karola Wielkiego, dalsza część polecenia brzmi, cytuję, zajmij stanowisko wobec powyższej tezy i je uzasadnij, odnosząc się w swojej argumentacji do politycznych, społeczno-gospodarczych i kulturalnych dokonań tego władcy. Czyli jak widzicie, sam temat pokazuje Wam, jakie trzy aspekty tego tematu musicie w swojej argumentacji poruszyć. I to ustawia Was, mówiąc kolokwialnie, do pisania pracy, ponieważ wiecie już, jakie trzy rzeczy musicie zrealizować, żeby uzyskać maksymalną liczbę punktów. Bo tutaj ważne jest, trzeba wiedzieć, że prace maturalne oceniane są właśnie względem tego, w jaki sposób i ile z tych aspektów tematu zrealizujecie. Czyli mamy te trzy aspekty tematu, mamy osiągnięcia czy kwestie polityczne, społeczno-gospodarcze i kulturowe i to są już wasze trzy argumenty. Musicie przypomnieć sobie rządy Karola Wielkiego, państwo Franków i z tej wiedzy, którą uzyskaliście z tego tematu, musicie najpierw napisać, w jaki sposób rządy Karola Wielkiego były wyjątkowe, były takim okresem, w jaki sposób Karol Wielki był prekursorem tej zjednoczonej Europy. Najpierw odnosząc się do tego, jak ukształtował on ją politycznie i tu na pewno trzeba by się odnieść na przykład do koronacji cesarskiej Karola Wielkiego. Można by wspomnieć, w jaki sposób jego imię przeszło do niektórych języków jako słówko król, w jaki sposób stworzyła się taka wspólna nomenklatura, wspólna terminologia, więc to byłyby na przykład elementy polityczne. Jeśli chodzi o społeczno-gospodarcze, tu można by odnieść się na przykład do kwestii podziału państwa Karola Wielkiego na to, jak podzielił na hrabstwa i marchie. Ten podział, ta forma organizacji społecznej później często była spotykana w różnych innych państwach europejskich, też stosowanie różnych właśnie urzędników w zarządzaniu państwem to było coś, co później stanowiło takie podwaliny tej zjednoczonej Europy. No i wreszcie elementy kulturalne. Tutaj trzeba by wspomnieć oczywiście renesans karoliński, to jak odnowił on łacinę w państwie Franków, co później promieniowało na inne kraje w Europie, w jaki sposób minuskuła karolińska, nowy sposób pisania, nowa czcionka, w jaki sposób ona również wspomogła rozwój nauki w Europie. Także w ten sposób to jest taki oczywiście bardzo ogólny plan, natomiast dzięki temu wyszczególnieniu, że macie elementy polityczne, społeczne, gospodarcze i kulturalne, one pokazują Wam, w jaki sposób ta praca powinna być uszeregowana. Inne rodzaje pytań, jakie mogą się trafić lub inne rodzaje uzasadnień, to na przykład takie dotyczące na przykład trzech wybranych władców. Mamy jakieś pytanie i aby odpowiedzieć na nie, na tą tezę, żeby ją uzasadnić, trzeba odnieść się do panowania trzech władców albo na przykład do dziejów trzech państw. Co by nie było, mamy właśnie wyszczególnione dokładnie trzy aspekty, które musicie w tej pracy zawrzeć i to bardzo, bardzo pomaga. W związku z czym to jest tak ogólnie, w jaki sposób zmieniła się formuła matury, formuła wypracowania maturalnego w 2023 roku względem 2015 roku. To, w jaki sposób należy się przygotować do pisania tej pracy albo jak powinna wyglądać taka modelowa praca, o tym mówimy więcej na naszym kursie maturalnym, do którego zakupu bardzo Was zachęcam. Zachęcam Was do zapoznania się z tą ofertą, jaką mamy w ramach Akademii Historii. Tu też uwaga, że ci z Was, którzy zdecydują się na kurs Pro, mogą z tego tytułu również korzystać z możliwości sprawdzenia pracy przez nas, przez twórców kursu, co zapewni, że na pewno będziecie umieć tą pracę pisać, będziecie wiedzieć, co robicie dobrze, co można jeszcze poprawić, co będzie gwarantowało, że ta praca maturalna na samym egzaminie dojrzałości będzie taka, jak należy. Ci z Was, którzy słuchają tego podcastu, mogą też liczyć na zniżkę na zakup kursu z kodem podcast50, pisany przez C, podcast50. Link i nazwę tego kodu znajdziecie też w opisie. Z tym kodem możecie zliczyć na 50 zł zniżki, dlatego tutaj zachęcam właśnie słuchaczy, żeby skorzystali z tej oferty. Na pewno warto. Tym bardziej, że oprócz mówienia, w jaki sposób ta praca powinna wyglądać, na kursie mówimy również, jak należy się najlepiej zabrać do pisania pracy, jakie są takie maturalne protipy, co można zrobić w okresie przed maturą, żeby siadając do ławki w maju czy czerwcu, żeby mieć tą maturę w małym palcu.
Kończąc ten odcinek podcastu, chciałbym jeszcze, żeby dopełnić taki obraz tego wypracowania, chciałbym, żebyśmy omówili teraz, żebyśmy skupili się na sposobie oceniania tych prac, ponieważ to też pozwala lepiej przygotować się do napisania takiego wypracowania. I tutaj, tak jak już zaznaczyłem, kluczową kwestią w ocenianiu jest wypełnienie tych trzech aspektów, które znajdują się w temacie, czyli mamy tezę, mamy później rozwinięcie tej tezy i w tym rozwinięciu jest powiedzenie, czy musimy na przykład opisać rządy trzech władców, czy musimy opisać sytuację w trzech krajach, czy na przykład odnieść się do trzech rewolucji, czy do, no nie wiem, porównać trzy odmiany wyznań protestanckich. Różne mogą być te przykłady tych trzech aspektów. Najczęściej zdarza się rozważenie jakiegoś problemu, jakiejś tezy względem tych właśnie uwarunkowań aspektów politycznych, społeczno-gospodarczych i kulturowych. To jest najczęstszy przykład pytania, ale zdarzają się też inne, o tym mówimy więcej na kursie. Więc żeby uzyskać 12 punktów z głównej części pracy, trzeba właśnie wypełnić te trzy aspekty, a to oznacza, że trzeba je rozwinąć i bogato uargumentować. A taka bogata argumentacja, jeśli wczytać się w wskazówki dla egzaminatorów, polega na tym, że ta argumentacja odnosi się do tezy. Jak to zrobić? No właśnie, tutaj najlepiej na końcu każdego akapitu podkreślać, w jaki sposób to, co napisaliście, tą wiedzę, którą przelaliście na papier, w jaki sposób ona uzasadnia ten argument, który postawiliście we wprowadzeniu do pracy. To jest bardzo ważne, bo to czyni z tej pracy właśnie takie pisanie, takie wypracowanie, taki esej, który dotyka dokładnie tego, o czym jest temat. Egzaminator widzi, że to nie jest tak, że wy zobaczyliście na przykład Karola Wielkiego w temacie i piszecie wszystko, cokolwiek wam ślina na język przyniesie, albo atrament na papier i po prostu piszecie bez związku z tezą. Wprawdzie w jakiś sposób dotykacie tego, o czym jest pytanie, ale nie odnosi to stricte do tego, co chcieli egzaminatorzy. Dlatego właśnie tak ważne jest podkreślanie w ciągu pracy, w jaki sposób to, co piszecie, łączy się z tą myślą przewodnią. To bardzo, bardzo pomaga w uzyskiwaniu wyższej liczby punktów. I analogicznie, jeśli nie robicie takich właśnie odniesień lub na przykład nie macie wystarczającej wiedzy albo nie postaracie się wystarczająco, żeby rozwinąć odpowiednio któryś z aspektów, to tutaj te punkty bardzo lecą w dół. Są określone widełki, to znaczy wypełnienie trzech aspektów uprawnia Was do zdobycia między 12 a 9 punktów z głównej części, wypełnienie dwóch tylko od 9 do 6, a wypełnienie jednego aspektu tylko od 6 do 3 punktów. Te różne wariacje zależą od tego, w jak bardzo czy jak nie bardzo rozwinęliście te aspekty, które żeście dotknęli właśnie. Więc to jest bardzo istotne, ale tutaj mówimy o 12 punktach, a jak pamiętacie z początku tego podcastu, punktów do zdobycia jest 15. I tutaj właśnie ważna uwaga, 3 dodatkowe punkty, które można zdobyć na pracy maturalnej, są przyznawane za spójność. I czym jest spójność? No spójność jest właśnie z jednej strony taką umiejętnością dobrego pisania, dobrego połączenia wszystkich tematów, wszystkich akapitów, wszystkich argumentów ze sobą, tak żeby egzaminator, czytając od wstępu do zakończenia, wiedział, że to jest jedna praca, z której jeden akapit wypływa z drugiego i w ten sposób to się dobrze czyta, a egzaminator wie, że wy wiecie, o czym piszecie i to nie jest tak, że każdy kolejny akapit Was zaskakuje i wyrzucacie te luźne myśli na papier. Więc tutaj można za tę spójność uzyskać 3 punkty. Jeśli są jakieś pewne niedociągnięcia, tutaj to spada do 2 punktów, za większe niedociągnięcia do 1, a jeśli to jest po prostu zbiór luźnych wypowiedzi niepołączonych ze sobą, nie nawiązujących do siebie, to wtedy za ten aspekt otrzymuje się 0 punktów. Co ważne, 0 punktów z tego aspektu uzyskuje się również wtedy, kiedy nie spełnicie wymogu napisania 300 słów. Jeśli wejdziecie w tematy, w przykładowe tematy maturalne, zobaczycie, że jest tam napisane, że każda praca musi mieć minimum 300 słów. Jeśli tego minimum nie ma, to nie dość, że w tym dodatkowym, powiedzmy, z tej dodatkowej puli punktów uzyskujecie 0, ale ponadto jeszcze uzyskujecie na pewno mniej punktów za całość, gdyż egzaminator, jeśli zobaczy bardzo krótką pracę, no to będzie wiedział, że w 300 słów ciężko jest rozwinąć odpowiednio i bogato uargumentować te trzy aspekty podane w temacie. W związku z czym nie dość, że stracicie te 3 punkty, to jeszcze prawdopodobnie egzaminatorzy będą bardziej podejrzliwie patrzeć na pozostałą część punktacji, czy aby na pewno należą Wam się te punkty za rozwinięcie bogate tych różnych aspektów tematu. Dlatego też trzeba ćwiczyć. Ćwiczenie przed maturą pomaga wyćwiczyć rękę tak, aby to, co będziecie pisać na maturze, żeby pisanie tych 300 słów przychodziło Wam z łatwością. Także to jest bardzo ważne. I wreszcie kończąc, też jest jeszcze element dotyczący oceniania, a konkretnie błędów merytorycznych. I tutaj w przypadku tych błędów mamy trzy kategorie. Jedna kategoria to błędy chronologiczne. I tutaj polegają one na błędnym sytuowaniu w czasie wydarzeń, różnych procesów albo postaci historycznych, czyli na przykład, nie wiem, powiecie, że reformacja rozpoczęła się w 1717 roku, a nie w 1517 roku wystąpieniem Marcina Lutra. Taką inną kategorią błędów to błędy terminologiczne i tutaj na przykład chodzi o błędne stosowanie pojęć historycznych, czyli na przykład powiecie, że primogenitura to jest pojęcie, które oznacza, że tylko osoby wybrane przez Boga mogą być zbawione, co oznacza, że mylicie pojęcie primogenitury z predestynacją, więc w ten sposób te błędy są również karane. Albo na przykład trzecia kategoria błędów to błędy, które dotyczą związków przyczynowo-skutkowych, czyli na przykład jeśli powiecie, że no na przykład branka ogłoszona przez Aleksandra Wielopolskiego spowodowała wybuch powstania listopadowego zamiast powstania styczniowego. Więc w tym przypadku możecie po prostu utracić kilka punktów, chociaż maksymalnie 3 punkty karne. To jest ta liczba punktów odjętych, zależy od liczby błędów, które popełnicie, natomiast maksymalnie są to 3 punkty, więc wiadomo, że trzeba tych błędów unikać. One też wpływają na pewno na odczucie egzaminatora odnośnie tego, na ile punktów zasługujecie pisząc pracę, ale co do zasady najważniejsze jest rozwinięcie i bogate uargumentowanie tych trzech aspektów tematu, które, tak jak starałem się pokazać w tym odcinku, są bardzo klarownie wyłożone we wstępie. Nie powinniście mieć problemu z odgadnięciem tego, co mają na myśli egzaminatorzy, a jeśli chcecie mieć pewność, że ta praca na pewno egzaminatorom się spodoba, że będziecie możliwie najlepiej przygotowani do zmierzenia się z różnymi tematami, jakiekolwiek by one nie były, to pamiętajcie, że w Akademii Historii jesteśmy dla Was, jesteśmy po to, żebyście dobrze przygotowali się do egzaminu dojrzałości z historii. To też jeszcze raz zapraszam Was na wejście na stronę akademiahistorii.edu.pl, gdzie z kodem podcast50 macie 50 zł zniżki na kursy. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu i zachęcam do obserwowania z nas na social media oraz wyglądania innych odcinków, kolejnych odcinków, które pojawiają się w każdy poniedziałek na YouTubie oraz Spotify. Także zachęcam Was do odsłuchiwania. Do usłyszenia.